Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na zabójcy, trzysta dziewięćdziesiąty czwarty poziom, ale już niedługo trzysta dziewięćdziesiąty piąty. Wy to widzicie oczywiście w sobotę, czyli event już trwa. Ja to nagrywam troszkę wcześniej, no bo niestety, ale od soboty jestem na urlopie, więc chcę, żebyście mieli tutaj zapas. Więc tam do czwartego maja oczywiście odcinki będą, no ale będą troszkę, troszkę będą tutaj yy, odłożone w czasie, także nie będą na bieżąco. Zobaczmy, co dzisiaj chce tutaj mm, wiedźma, bo to też jest dosyć interesujące. E, rękawice, no cóż, tylko jedne, ale zawsze coś. Tutaj dostaliśmy taką broń e, i się zastanawiam, czy by sobie jej tutaj nie wymienić. No bo pięć procent z runy to jest jednak coś. Bo bym oczywiście podmienił tutaj na tą, ale plus osiem statystyk i szukanie beryla, no trochę słabe, tym bardziej, że na razie beryli nie mamy, więc ta broń na razie sobie postoi tutaj. No i zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało. Jeśli do czasu kopalni dwudziestki, czy tam dwudziestki piątki, bo właściwie tutaj się nie zatrzymujemy i lecimy z kopalnią do dwudziestki piątki, czyli po kopalni dwudziestce piątce, jak nam wypadnie jakiś fajny beryl, to sobie i nie znajdziemy lepszej broni, to sobie podmienimy. A jeśli znajdziemy, to ta po prostu pójdzie do wiedźmy albo do przepalenia gdzieś tutaj indziej. Dzisiaj musimy zwiększyć swoją wytrzymałość trzy razy. No dobra, no to raz, dwa, trzy, proszę bardzo. Od razu to zróbmy. Jak my stoimy tutaj z aurą? dwudziesta trzecia, więc tutaj się nie przejmujemy absolutnie niczym, bo mamy świeżutką aurę. I czekamy tylko na sterylne sedesy, żeby troszkę to podbić. Mamy jeszcze kilka epików, więc tragedii nie ma, więc to jest dobre, dobra informacja. Jeszcze trzy ataki nam dzisiaj zostały do zrobienia. Myślałem, że nam mniej zostało, tak szczerze mówiąc, no ale od razu zróbmy sobie jeden i chodźmy na awkę. Zobaczymy, co tam awka dzisiaj nam powie. Od razu zaczynamy z grubej rury. Piątka za trzy dwieście to jest naprawdę fajna misja. Musimy dostać też jakiś przedmiot do, do toalety, bo nie będziemy wrzucać tutaj oczywiście epika, bo musimy troszkę tych epików też przeoszczędzić na jakieś właśnie sterylne sedesy czy inne rzeczy, więc y, trzymamy i nie tak jak niektórzy radzą tutaj, żeby wrzucać klejnoty do kibla, bo dają trzydzieści aury. Bzdura, kompletna bzdura. Najlepiej wrzucić epika, yy, nie epika, tylko zwyklasa, z tego względu, że ustawia wam to idealnie toaletę, a <clears throat> wrzucając kamienie macie trzynaście dni wrzucania kamieni, plus i tak coś musicie wrzucić tego czternastego dnia. Więc to, czy tutaj yy, wrzucicie sobie z wyklasy, to wydłuży wam czas oczekiwania chyba o dwa dni, czy tam o ileś, ale macie pewność, że macie równo. Więc tutaj nie musicie się stresować, nie musicie marnować aury, czy szukać jakiejś potki, żeby sobie wrzucić. Więc tutaj no, dla mnie to jest totalna bzdura, no ale możecie sobie przecież słuchać e, takich graczy, e, którzy właśnie tak wam doradzają. Więc tutaj oczywiście jeszcze zapomniałem zrobić ataku na pupile, więc nakarmmy je od razu. Więc machnijmy sobie tak. Tutaj mamy już sto dwanaście jabłek, więc to też jest spoko. Jęzogniks na sześćdziesiąt siedem i głębion na sto siedemdziesiąt jeden. Dzisiaj woda. Hmm. Ciężko będzie tutaj coś wygrać. Ale ta nasza woda już powoli jakoś tutaj wygląda, więc puśćmy wodę na wodę. Nawet udało się wygrać, więc fajnie. <clears throat> Za jeden dzień kopalnia piętnaście już będzie, więc też w miarę przyzwoicie. No i zobaczmy, nadal nie mamy żadnego przedmiotu, który byśmy mogli wrzucić do toalety. Mam nadzieję, że coś nam się pojawi. A jak nie, no to po prostu wrzucimy coś, co jest nam najbardziej, najmniej potrzebne z tych zwyklasów. Bo tutaj nigdzie nam się nie śpieszy, jeśli chodzi właśnie o tą aurę. Dwudziestkę aurę już mamy, więc to jest najważniejsze. A kiedy tam dotrzemy sobie do sześćdziesiątki szóstki, to sobie dotrzemy. To już nie jest tak naprawdę tutaj na tym koncie ważne. O ile w ogóle dotrzemy tutaj do sześćdziesiątki szóstki, bo być może tutaj skończę wcześniej grę. Tego jeszcze nie wiem. Ale <clears throat> wydaje mi się, że dopóki gildia jest, no to i ja będę. No i też powiedziałem, że pięćsetny poziom chciałbym tutaj wbić na zabójcy. Więc zobaczymy, zobaczymy co to będzie. Na pewno bardzo bym chciał tutaj wbić pięćsetny poziom, ale czy to się uda? Tego pojęcia nie mam.
Widzę, że mamy trochę broni, więc myślę, że możemy sobie nawet zrobić to w ten sposób, że te bronie sobie schowamy tutaj. Będziemy mieć trochę więcej miejsca. Stojak, dobra. Czyli teraz idziemy w ten sposób i możemy kontynuować sobie awkę. Dwójka za półtora miliona to jest spoko informacja. Kolejna dwójka za półtora, ale tu mamy lepszą siódemkę za cztery osiemset i od razu jabłko, więc spoko. I przy okazji następna piąteczka za trzy i pół. Także git. Naprawdę fajne te misyjki nam dzisiaj siadają. Kolejna przyzwoita, dziesięć za praktycznie siedem i jeszcze jeżyna na dodatek, więc nice. Piątka za trzy miliony. Świetnie. Naprawdę fajne misje. No i przy okazji coś się tutaj skończyło na tym serwerze. Coś się zaczęło już dużo wcześniej, ale teraz to już tak naprawdę oficjalnie. A mianowicie skończył nam się portal gildii dzisiaj. Jak widać, już został zakończony portal. Także całej gildii oczywiście bardzo, bardzo gratuluję. Tutaj znowu widzę, że Jerry ma jeden dzień i Sylwana ma jeden dzień. Więc tutaj trzeba będzie szukać kogoś chyba do podmiany, tak mi się coś wydaje. Więc sobie będziemy niedługo się rozglądać. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego robić, no ale zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo dalej. Także dopóki gildia istnieje, ja też tutaj istnieję, dopóki nie mam pięćsetnego poziomu, też wydaje mi się, że będę istniał. No i mam nadzieję, że ta gildia też przetrwa naprawdę bardzo, bardzo długi czas. Tutaj nam się ustawiła dwójka, ale to jeszcze nie jest trzeci pasek, więc teraz będziemy na to musieli uważać. To jest fajny item do kociołka. Nadal nie mamy nic do toalety. Przypominam, droga gro, że nadal nie mamy nic do toalety i bardzo bym prosił, żebyś mi tutaj coś rzuciła. Bardzo by było to spoko. Przy okazji mm, odbył się zaległy mecz Bolonii z Interem i ku mojemu zdziwieniu i też radości Bolonia wygrała z Interem dwa do jednego, przez co Inter nadal jest na miejscu drugim mm, i Milan ma dwa punkty przewagi.
Juventus ma punkt straty do Napoli, więc robi się ciekawie, bardzo robi się ciekawie. Więc walka o top jeden na pewno będzie ciekawa pomiędzy Interem a Milanem i walka o top trzy też będzie dosyć ciekawa pomiędzy Napoli a Juve. Dodatkowo na miejscach top pięć i top osiem różnica punktów jest bardzo mała i tam też będzie mega ciekawie, kto zagra w następnej, w następnym sezonie w europejskich pucharach. Więc tutaj do wyboru Roma, Lazio, Atalanta albo Roma, Lazio, Atalanta i Fiorentina. Tak, dokładnie, i Fiorentina, bo już tak myślę, co to jeszcze było za drużyna, ale to Fiorentina tutaj jeszcze szanse jakieś ma na europejskie puchary. Więc tutaj też jedna wygrana może zdecydować o wszystkim, ale tutaj jeszcze są cztery spotkania, więc tu jeszcze naprawdę dużo, dużo się może zmienić. Więc według mnie, jeszcze szczerze mówiąc, nie chcę bardzo oceniać, kto ma szansę na europejskie puchary, ale wydaje mi się, że najbliżej tych europejskich pucharów w tym momencie może być Roma i ewentualnie jeszcze takie dosyć mocne zaskoczenie chyba dla mnie Fiorentina, chociaż wolałbym, żeby to Lazio mimo wszystko chyba było w europejskich pucharach, to chyba by była Liga Konferencji, więc tutaj dwa rzymskie zespoły myślę, że najbliżej tutaj do bycia tego top pięć sześć, więc zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Osobiście chciałbym, żeby Milan zajął pierwsze miejsce, jeśli już Juventus nie da rady, Inter na miejscu drugim, Juve trzecie, Napoli czwarte, Roma piąte, Lazio szóste i Fiorentina siódme. Atalanta niestety w tym momencie jest w takim dołku, że raczej to ósme miejsce tylko dla nich przewiduję. Ale oczywiście dużo się jeszcze może zmienić. Zobaczmy, pięciogłowa hydra osiem procent, więc chyba jesteśmy najbliżej jak dotąd z tą hydrą. Gdyby fajnie siadło, i tak ja jej dzisiaj nie pokonam, ale te parę osób, które tam mają jeden dzień, gdyby one się obudziły i zaatakowały hydrę, to by szansa być może jakaś była. No ja za dużo nie zrobiłem, ale jeden procent zbiłem. Więc tutaj jeszcze być może, być może szansa jakaś jest. No te dwie osoby na pewno muszą, chociaż Sylwana ma sto osiemdziesiąt i ja chyba podejmę dzisiaj radykalną decyzję, bo sto osiemdziesiąt to jest jednak za mało. Jerry Bagien sto trzydzieści.
To też jeszcze gorzej, a ja mam parę osób do podmiany, więc dzisiaj coś mi się wydaje, że troszkę osób poleci. Maguda też raczej będzie dzisiaj miała informację o tym, że będziemy musieli się pożegnać, jeśli tego pupila gildyjnego nie podniesie. Także kilka osób tutaj na pewno już jest dość mocno zagrożonych, a też chciałbym, żeby ta hydra powoli szła do góry i nie tylko cztery pięć, a pięć sześć. Więc tutaj będę musiał dość poważnie pomyśleć nad tym. Teraz zaatakujmy sobie mister Grima, bo widzę, że poziom wbił, więc spoko. Tutaj kolejne ataki siadają bez problemu. Za cztery dni kopalnia, nie kopalnia, tylko siedlisko goblinów trzynaście, więc jeszcze dwa poziomy i właśnie będziemy mogli sobie już kopalnię ulepszać. Więc też przyzwoicie, czy my w końcu zrobiliśmy tutaj to, co mieliśmy zrobić. Zrobiliśmy, możemy się przebrać, bo awkę mamy zrobioną. To idziemy teraz na koło trzydzieści trzy szczęśliwe monety i dostajemy potkę na intę i to jeszcze małą. Fantastycznie. Może jakieś złoto, rękawice, no to powiedzmy, że to złoto jest, bo milion, lepszy milion niż nic. piętnaście milionów to już jest coś. trzydzieści milionów, trzy grzyby, trochę expa, jakiś item, jedenaście milionów, trzy grzyby, to chyba sześć, nie wiem, już się pogubiłem. Także nawet nie jest złe to koło, bym rzekł. A to sobie nawet rozmontuję, bo to mało trochę odłamków dawało, ale też nie było zbyt y, warte dużo. Więc tak, no jutro raczej poziom będziemy zdobywać na trzy dziewięć pięć. Jeśli chodzi o kalendarz, no to dopiero za siedem dni będziemy mieć nowy poziom, więc jeszcze troszkę musimy poczekać. Dzisiaj tylko siedemnaście zręczności wbijamy, więc powoli do przodu, prawie osiem osiemset z ręki już jest. Lochy oczywiście trzymamy cały czas, nic tutaj nie robimy. Na szczęście nie mam cały czas żadnego plakatu, żeby pobić lochy pięć razy, więc oby jak najdłużej. Tutaj przy okazji też zróbmy sobie atak na arenie. Może ten mak, no spoko, fajnie, dziękuję. Tredecyliony to prze, prze, przeofiarujemy sobie na kolejny raz, więc to też w miarę przyjemnie, bo już jedenaście tredecylionów. Powoli to jakoś leci. Tutaj za cztery minutki mamy atak w pupilach, ale to już raczej nie na odcinku. No siedem procent, szkoda, raczej się nie uda, więc tutaj trzeba będzie podjąć naprawdę radykalne, radykalne zmiany, żeby tutaj tego pupila gildyjnego zrobić nabóstwo tak naprawdę. Więc ja dzisiaj prawdopodobnie napiszę jakąś tutaj mm, informację do gildii, do tych osób, które nie mają ulepszonego odpowiednio pupila gildijnego, że jeśli to się nie zmieni w najbliższym czasie, no to niestety będziemy musieli się pożegnać. E, więc jeśli to oglądacie, a jeszcze nie przeczytaliście wiadomości, co raczej wątpię, e, to pamiętajcie, że to jest bardzo ważne w tym momencie, bo to jest tak naprawdę teraz jedyna rzecz, która nam została. A lochy, no to jeśli ktoś robi lochy, to jeszcze to ma. A jeśli ktoś trzyma lochy, tak jak niektórzy u nas w gildii, no to został im tylko smutny symulator awki, no i właśnie hydra. Więc ta hydra powinna być dla nas najważniejsza. Tym bardziej, że im lepsza hydra, tym lepsze plakaty. Także wydaje mi się, że warto. E, także tutaj jeszcze zrobię sobie ulepszonko na tej areny i będziemy sobie kończyć odcinek. Także jeśli Wam się podobało, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza, no i suba. I jeśli chcecie, to zajrzyjcie na Discord dla widzów. Serdecznie zachęcam. Także z mojej strony praktycznie na dziś to tyle. Tutaj sobie klepniemy zabójczą pułapkę na trzy tysiące i to będzie jak świeże motyle. Już się nie mogę doczekać się tutaj czterysetnego poziomu, szczerze mówiąc. Ale podejrzewam, że ten czterysetny poziom, podejrzewam, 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 no podejrzewam, podejrzewam, że tutaj czterysetny poziom to będzie gdzieś w okolicach czerwca. To gdzieś może nawet połowy. Ale zobaczymy, jak to nam będzie szło. Im więcej będzie eventów expa, tym dla nas lepiej. Więc arenę mamy zrobioną. Mamy już wszystko. Gryf jeszcze przez trzy dni. Więc jest ok. Mamy wszystko, wszystko gotowe. E, także dziękuję Wam bardzo. A nie, jeszcze nie wszystko, jeszcze kości. Także zobaczymy jeszcze kości. I po kościach się pożegnamy. Tak właśnie czułem, że o czymś zapomniałem. E, także tu na szybko jeszcze coś spróbujemy wygrać. Dusz nie chcę, bo mam sporo. Tutaj weźmiemy sobie odłamki. Mm, tutaj może złoto.
Tutaj czy coś dostaniemy? Niestety nie. To może klepsydry. Dziękuję. dwadzieścia pięć klepsydr to już jest coś. No i na koniec jeszcze może jakieś klepsyderki? O, super. Kolejne dwadzieścia pięć klepsydr, więc fantastycznie. E, także tutaj dosyć przyjemne zakończenie. Także trzymajcie się cieplutko. I miłej majóweczki życzę. Bajo.